Upośledzony.
Dobrze, że one, wiesz co, to one same się wylogowują, bo
Czyli to gdzieś tutaj jest, Świętokrzyska? No bo jeszcze zobaczę to Muzeum, Muzeum, Muzeum Pieniądza, to jest gdzieś tutaj, zobaczymy, czy kolejka tam jest. No, czyli Lucy teraz, później patelnia i później powrót do domu. No i git. Będzie z piętnaście kilometrów zrobione. Je zrobiłem póki co. Średnia prędkość, prędkość piętnaście na godzinę, suma kalorii sto czterdzieści, średnie tętno sto dwadzieścia siedem, wszystko w normie.
Sześć minut rowerem od Świętokrzyskiego.
trzynaście, czternaście minut na rowerze, dystans trzy przecinek trzy kilometra. O, będzie tak dziesięć kilometrów zrobione. No to ciężko, by, bym musiał się postarać, żeby zrobić więcej, no bo to jest blisko wszystko. A jak będę mieszkał wtedy na, na tego księcia Janusza, no to będzie trochę dalej. No ale nie, nie tak dużo. Dwie stacje metra to też jest szybko. To będzie jakieś, nie wiem, pięć kilometrów może.
Czyli masz itemy z całego świata i test nietypowych słodyczy i przekąsek.
Dawaj, jedź do Skrami, tam masz itemy z całego świata i test nietypowych słodyczy i przekąsek. Skrami! O, może Skrami, może pojedziemy do Skrami. To też jest dobry pomysł. Jedziemy dzisiaj do Skrami, gdzie to jest? Dobra, czyli dzisiaj jeszcze y, trzeba obczaić. Zapisze ktoś? Muzeum Pieniądza, czyli tak, patelnia, najpierw, najpierw. Zapiekanka, patelnia, Muzeum Pieniądza, Skrami, zakupy w Biedrze, do domu, gotowanie trio warzywnego, frytki, awiko i indyka. Yy... No i co jeszcze? No i tyle. No i git. Dobra, może ktoś zapisać. Bo ja nie, pewnie nie zapomnę pewnie. Po co ci patelnia? No żeby zobaczyć, co tam się dzieje, bo tam taki, może taki zrobić właśnie daily patelniaczek. Bo tam się zawsze coś dzieje praktycznie.
I na koniec mefedron.
O, i na koniec to jest mefedron starówka. Niedaleko dworca wschodniego, ale to do osiemnastej czynne, a Skrami. Okej, ale to daleko jest. W takim wypadku, po drugiej stronie Wisły, tak? Jest dworzec wschodni. Dobra, już się zapieksa, zapieksa dla mnie już idzie.
Idziesz na Coachellę kurwa bo sobotę, dwunastego kwietnia, w Warszawie odbędzie się Marsz Patriotów organizowany przez Prawo i Sprawiedliwość.
Tak, idę tam. Idę tam też o dwunastej.
Wydarzenie
Jutro o dwunastej. Dokładnie tam idę. To jutro stream będzie trochę wcześniej, o jedenastej i od razu wyjeżdżamy na rower i od razu jedziemy na ten marsz.
o jedenastej.
Taki jest właśnie plan. Taki właśnie jest plan. Taki właśnie jest plan. Jest. O, się zesrałem. Hmm.
Kupuj znowu na jakiś kurwa gówniany marsz pisowski.
No pójdę, no pójdę, no pójdę, no a co mam robić innego? Najpierw będzie marsz pisowski, a potem pójdziemy na ten...
Zapraszam, dla pana pierwsza zapiekaneczka. Bardzo proszę, sam się kubeczek.
Okej.
Nie, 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 ten pan...
Dobra, dobra, spoko. I potem pójdziemy sobie na ten freestyle battle, tylko ja dzisiaj będę musiał zadzwonić tam zapytać się.
Nie, i miłego panu życzymy, smacznego i zapraszam pana. Dziękuję wzajemnie panu. I dla pana już jeszcze zapiekaneczka, zapraszam.
Dobra. Mm.
I bardzo proszę.
To jest ta Deluxe?
A, deluxe pan prosił, tak jest, deluxe.
Deluxe, Deluxe właśnie, no.
<laughs> Też mi się przypomniało deluxe.
Mm.
Bardzo. Nie, Zarka?
To proszę, proszę wszystko, wszystko.
Pan prosi, że zapiekankę deluxe. Mówię, ja sobie skojarzyłam, to mi się przypomniało deluxe.
Tak, tak, no.
Ajajaj. E, bardzo proszę.
Dobra, dziękuję bardzo.
I dziękujemy serdecznie i miłego życzę.
Dzięki. Wzajemnie.
Smacznego. Bardzo proszę.
Wezmę yy, tych, o. Troszeczkę. Dobra. Dobra, to sobie usiądę. Ty, no chcia, chcieli mnie okraść, nie no, żartuję. Ten pan mi po prostu, bo tu mają, bo to jest dwadzieścia cztery na siedem otwarte. O, i tu mam, człowieku, swoje stanowisko eleganckie. Pyk. O. O kurwa, to całe w wodzie jest. A tamte? No ale chuj, damy radę. Ale się upierdolę, stary, tym. Ale się upierdolę tym. Konkretnie, nie? No konkretnie się tym upierdolę. Dobra, smacznego, nie? Tysiąc kalorii taka zapiekanka, myślisz? Nie wiem. Może? Ale jaka dobra jest. Ale to spalę dzisiaj to, no. Mm. Ale twój gościu podobny do Johnny'ego sobie szedł.
Kurwa wczoraj śnieg padał, a dziś nawet śladu nie ma, że śnieg padał, ja pierdolę X D.
No ale to chwilę tylko wczoraj śnieg padał.
Jeśli chcesz przeprowadzić transmisję na żywo, streaming, w Centrum Pieniądza N B P w Warszawie, musisz uzyskać pisemną zgodę Narodowego Banku Polskiego, N B P. Zgodnie z regulaminem, wszelkie materiały audiowizualne wykonywane na ekspozycji lub jej elementach, przeznaczone do celów komercyjnych, w
Serio? Poważnie? O kurde. Mm.
Tylko że ja dzisiaj nie będę szedł do Muzeum Pieniądza, tylko chciałem zobaczyć, czy tam stary stała kolejka. Jakoś gorzej ta zapiekanka dzisiaj smakuje. Kurwa, w siodełko mi wpadła cebula.
Jeśli się nie da wejść do tego muzeum, to go wycieczka do Skrami. Fajny green screen, kiedy wyjdziesz z domu.
Co? Nie już w domu. O kurwa. Dobra. Ej, co serio wygląda, jakbym miał obrabować Kevina samego w domu?
Ej, zrobisz takie ujęcie, jakby wstrzymał ten pałac kultury, wiesz o co b.
No, pewnie.
Green screen Warszawy B K, a ten siedzi w kuchni przed kąpem z bułkami na grzejniku i rozsypana kawą.
Gdzie jest? Niżej, dalej, tak? Teraz?
Niżej. Niżej. Niżej kurwa.
A teraz? Jedna zapiekanka kosztuje siedemnaście złotych.
Lepiej bokiem jakbyś podtrzymywał, żeby się nie wyjebala. Wyglądasz jak uchodźca z Ukrainy.
Wyglądasz jak cel. Skąd pan bezdomny miał siedemnaście złotych na zapiekankę?
Kurwa.
Wyglądasz jak przez okno. Wyglądasz, jakbyś nie spierdalał przez tydzień.
<laughs> Ja pierdolę, jak to niby? Jak ja co, czy, jak ja trzy, trzy, trzy dni opierdoliłem maka teraz. Dobra, ej, z jakiegoś kebaba bym zajebał, szczerze. Dzisiaj i tak się to spali na rowerze, więc chyba mogę, nie? Czy nie mogę? Wydaje mi się, że normalnie bym dzisiaj to spalił wszystko na rowerze, więc chyba mogę na maka jeszcze iść. Jakiegoś Happy Meala. Czy nie? Czy to już będzie przesada? Może byś tak, Damian, wpadł popedałować. No ale chujowe te szelki są. Muszę to inne kupić z Telesina. O. Weź czerwoną beczkę do domu. Jak gdzie niby? Na plecach? Ja, bo tu mi w siodełko powpadała cebula. Jak to wypierdolić stąd? O, dobra, git. Dobra. czterdzieści nuggetsów. Dobra, zrobimy McNugget Challenge po prostu z Kasią.
Podasz kontrakt do dietetyka, też chciałbym ta kobietę, McDonald's, kebaby, zapiekanki, Buda.
Co? Uff. Dobra, idziemy, dobra, zaraz jeszcze wybierzcie. Idziemy na Ali Kebab czy Hello Kebab? Który jest lepszy stąd? Jest, jest są tu jacyś warszaw-, warszawiacy, co by wiedzieli? Który jest lepszy kebab? To wezmę sobie jeszcze mały kebab, bo się trochę nie najadłem tą zapiekanką deluxe.